Dzień dobry kochani, witam Was u naszego Huckleberry'ego Finna w jego nowym domu. No powiem Wam, że chałupkę udało mi się dla niego znaleźć przepiękną. Jest to gotowy dom ściągnięty z galerii. Już Wam pokazuję, kto jest jego twórcą i skąd ja go tutaj wytrzasnęłam. Empty Tartosa Starter od Ami Ace, Ami Ace, nie wiem jak to się wymawia, ale gdybyście chcieli, no to sobie myślę znajdziecie. A jeszcze Wam go pokażę w środku, bo tak jak wspomniałam wcześniej, domek był pusty. Nie, nie, nie urządziłam go tak, wiecie, na maksa, no bo nie miałam też dosyć kasy. Zostało nam pięćset dziewiętnaście simoleonów, jeszcze mamy parę rzeczy do sprzedania, ale najpierw muszę je ogarnąć na tym stole tutaj do ogarniania rzeczy archeologicznie. Jeśli chodzi o naszą tutaj M, M, Boże, przepraszam, zapomniałam, Emma, tak, to ona sobie tu z nami mieszka i właśnie coś pichci, ale kochana, upichciłaś tylko dla siebie, no dobrze, trudno. Jak, upich-, jak upichciłaś, to zjedz, test z, test, tak, tost z serem. Ty, mój drogi, w takim razie, wiesz co, też coś ugotuj, ale może ja ci każę ugotować coś więcej, mm, tak żeby starczyło dla większej ilości dla nas obojga na dłużej. Może to być tartosjańskie jakieś jedzonko. No i właśnie, macie okazję tutaj sobie zobaczyć ich kuchnię, ich łazienkę. Tu więcej na górze nic nie ma. Na dole mają sypialnię, która też nie jest jeszcze w stu procentach urządzona, ale no prezentuje się o, w ten sposób. Myślę, że jest... Boże, trochę mi... <laughs> Poczekajcie, może na, może na tabie Wam pokażę. Nie wiem, czy ona jest warta pokazywania na tabie, no ale... E, tak sobie wygląda nasza sypialnia. Myślę, że jest całkiem przyjemna. E, to jest dół, ale w ogóle ten dom jest śmiesznie zrobiony, bo żeby wejść do niego, to musimy najpierw wejść po schodach na górę. Zaraz Wam pokażę. E, no i tutaj mamy taki sobie odpokoik właśnie na nasze zebrane artefakty, jakieś rzeczy. Tutaj nawet ozdoby kupiłam, bo miałam trochę pieniędzy. Słuchajcie, czemu nie? No i właśnie, chciałam Wam pokazać, jak ten domek jest zbudowany, ale się zgubiłam. Tutaj mamy ogród. O, ogród wygląda tak. I żeby dostać się, słuchajcie, do domu, to musimy sobie wejść tutaj po tych schodach. O, musimy sobie wejść na górę. Eee, ale najpierw musimy sobie wejść Musimy sobie po tych schodach wejść na górę. O.
I tu na górze mamy taki przedsionek. Czekaj, może trochę do góry podjadę. Z przedsionka mamy piękny widok na Tartosę. No i wchodzimy sobie do domu i tutaj mamy, o proszę, kuchnię i za ścianą mamy łazienkę. Łazienka nic specjalnego. Łazienka zresztą była gotowa tutaj w tym domku. Niczego z nią nie robiłam, bo w sumie po co. Yy, no dobra, no i tak się prezentuje. Myślę, że prezentuje się całkiem zacnie. Yy, nie wiem jeszcze, co będzie, jak będą dzieci. No cóż, jakoś sobie poradzimy. Może ten pokój do ogarniania się przeniesie tutaj na górę. Yy, albo może, może sypialnię się przeniesie tutaj na górę, albo może tu się coś wydzieli. Nie wiem, jeszcze zobaczę, zastanowię się. Tymczasem wygląda to tak, jak wygląda. No i myślę, że dzisiaj, słuchajcie, skupimy się troszeczkę. Kochana, czy ja ci tego nie sprzedałam? Tak mi się wydawało, że ci to sprzedałam, ale może nie. Skupimy się, kochani, trochę tutaj na właśnie mm, ogarnianiu tych skamielin i innych rzeczy. Ja się tak zastanawiałam, czy ona powinna wrócić do rodziców, czy może mieszkać z nami, ale mi się wydaje, że właściwie chyba niech zostanie. Chyba niech zostanie, będzie ciekawiej, jeśli będziemy sobie tutaj żyli we dwójkę. No więc, mój drogi, myślę, że dziś spędzicie trochę czasu właśnie tu w tym pokoiku. Będziesz oczyszczał artefakty. Troszeczkę tych artefaktów do oczyszczenia mamy, więc wiecie, robota jest. Odeślij wszystkich uczniów, by poszli sami, ale ty, mój drogi, do szkoły nie idziesz. Ja w ogóle bym chciała, żebyś ty tą szkołę rzucił. Czy ja już mogę to zrobić? Bo jakoś ostatnio nie mogłam. Weź dzielny, weź dzień wolny, weź udział w zajęciach, znajdź pracę, zwolnij się z lekcji z powodu choroby, znajdź pracę dorywcze. Hmm. Może gdybym ja z nim poszła, słuchajcie, to bym mogła zrezygnować u dyrektorki? Nie wiem. Szczerze, nie wiem. Nie mam pojęcia. Yy, w ogóle ty co jesteś? A, czwórkowy jeszcze jesteś, to jest całkiem nieźle. Mogą cię też z tej szkoły wyrzucić podobno, z tego co się orientuję. A w sumie, to się nie będę tym przejmować. Nie jesteś już dzieckiem, już cię opieka społeczna nie zabierze. No i pięknie, och, jakiż tu jest wspaniały złoty posąg cetli kutlu tutli kutli. Kutli putli. Czy ja go mogę tu postawić na półce? Mogę. Wspaniale. Yy, wiesz co, mój drogi?
Może ogarnij coś kolejnego. Oczyść kolejny artefakt. Jedziemy z tym koksem. E, twoja dziewczyna jak przyjdzie, to się zajmie roślinkami. Tak myślę. No, ktoś tu idzie nas odwiedzić. Jakiś człowiek i to jest chyba jakaś nawet gwiazda. Ciekawe. A właśnie, bo my mamy, kochani, zdjęcia w ogóle do sprzedania. E, no, przywitaj się przyjaźnie z tą gwiazdą. Co się będziemy, słuchajcie, ograniczać? Jak sam do nas przylazł, to może warto się z nim tutaj y, zaprzyjaźnić. Może da nam autograf, który potem z zyskiem sprzedamy. Y, no właśnie, a te zdjęcia, widzicie. Może ja je tutaj powy-, powywieszam. Y, I jakie piękne. Wiecie, te gorsze to się sprzeda. E, sprzedamy do publikacji te kiepskie, ale te ładniejsze to sobie zostawimy. Filtr jakiś? Mm. Nie, nie będziemy dawać filtrów chyba. Albo może damy taki ciepły i dałabym mu mm, ramkę. Może ciemne drewno. Tu nie możesz podejść. Sprzedaj do publikacji, mój drogi. Czy ty się przywitałeś tu z tym gostkiem? Przywitałeś się. Porozmawiajcie o, może jakieś ploteczki. Ale on jest wielką gwiazdą i tak sobie od po prostu do ciebie przyszedł. Aha, bo jest sąsiadem. No dobrze. To porozmawiaj z nim o stylach tańca, skoro chce z tobą gadać. Jestem w szoku, ale okej. Entuzjazmuj się fotografią. Cóż on jest? Praw- on jest prawdziwą gwiazdą. Jestem w szoku. Nie rozumiem, dlaczego on tu do nas przyszedł i chce z nami gadać. No ale dobra, skoro chce, to chce. Dawno temu miejscowy budowniczy statku wyrzeźbił na dziobie statku podobiznę księżniczki Cordelii i jej kochanka pirata Rodrigo de Pablo, który statek zatonął. Ci, którzy pamiętali o ich miłości, wznieśli się na szczyt wzgórza położonego przy ukrytym wodospadzie rzeźbią. Dobra, nie chce mi się. O, widzę, że przyszli tutaj do nas, przyjazne powitanie. Eee, czemu ja nie mogę ich zaprosić jako sąsiadów? Hmm? Nie mam opcji zaproś sąsiadów. Nie wiem dlaczego. I teraz was, nas nie będą lubić.
Nie rozumiem. Hmm. Nie kumam. No nie kumam. Co tu się wyprawia? Nie wiem, naprawdę. No chciałabym przyjąć od ciebie entuzjazmuj się, gratuluj zaręczyn, ale nie mam opcji. Nie wiem, co się dzieje. O, zaproś sąsiadów, dobra. Ło! Tyle to trwało i było takie skomplikowane, że o Jezu. Fajnie, żeście ciasto przynieśli. Zaraz je sobie zjemy. Zobaczymy, czy on lubi ciasto. Ej, gdzie położyłeś ciasto? Halo! Ciasto moje, gdzie, gdzie jest? Opowiedz legendę. Opowiedz im legendę o Salvadoradzie. Kurczę no, why not? Opowiedz im legendę. Myślę, że to jest całkiem niezły pomysł. No i zawołaj na posiłek, bo jestem bardzo ciekawa, czy lubisz keksa. Bo to, moi drodzy, ewidentnie jest keks. Lubicie keksa? Bo ja bardzo. Znaczy yy, inaczej. To zależy jakiego keksa, ale dobrego keksa lubię. Ty, ty tu nie bądź flirciarski, to nie jest kobieta dla ciebie. Miałeś, mój drogi, dzisiaj ogarniać artefakty, ale tu lud, lud do ciebie przyszedł. No dobra, no jak przyszedł, to, to cóż czynić? Trzeba się ludem zająć, a w ogóle to zaraz. Relikt Zaza Totolotto. Relikt chaosu. Relikt strażnika. Relikt strażnika Zaza Totolotta. Czy ja to mogę połączyć? Eee. Zaza Totolotta mogę pod, pod, pod ten. To zaraz to zrobimy. Zobaczymy, co się stanie. Ej, nie zjadaj mi resztek! <laughs> No dobra. Nie wiem, czy lubię ciasto owocowe, ale zaraz się dowiem. No niestety. Nie lubię ciasta owocowego. Jaka szkoda. Jest mi z tego powodu niezmiernie przykro. Bardzo. Bardzo jest mi przykro. Zaraz połączymy relikt i zobaczymy, co się stanie. Chcę to zobaczyć. No, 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 daj se spokój z tymi talerzami. Ja chcę zobaczyć, jak relikt łączysz. O. Kto do ciebie dzwoni? Ktoś dzwoni. Przecież już dzwonił. Po co drugi raz? Odczep się, chłopie, czy tam kobieto. I don't care.
I łączymy relikta. Moi drodzy, relikt połączony i sobie tu lata. Frrrr. No i mamy relikt w kieszeni. I co teraz? Co teraz? Co ja z nim mogę zrobić? A, muszę wstawić kryształ. Oszlifowany kryształ muszę mieć. No dobrze, to oszlifujemy. O proszę, jacy, jacy piękni sąsiedzi. Czy wy jesteście parą? Cudownie by było. W ogóle y, tu było ten, gratuluj zaręczyn. Absolutnie, gratuluj. Gratuluj jej też, skoro jest zaręczona. Y, temu tutaj możesz podziękować za przybycie. No w końcu jest gniazdą. Ym, I właściwie skoro jest gwiazdą, to warto by się było z nim bliżej zaprzyjaźnić, no bo wiecie, następnym razem już takiej okazji nie będzie. Więc sobie tutaj opowiemy mu jeszcze jakiś dowcip yy, i pogadamy sobie z nim chwilę o różnych rzeczach. Nie jest to aż takie istotne. Istotne jest też, żeby nas lubił. Yy, ba, ba, ba. O, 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 o smakach kawy. Właściwie musimy może tą maszynę do kawy kupić, co? To na pewno byłbyś szczęśliwy, jakbyś mógł kawę pić. Yy, co by tu jeszcze? Przyjazne. Lubię, nie lubię. Poznaj go. O właśnie, widzicie. Mm. I jeszcze się poentuzjazmuj fotografią. I myślę, że to wystarczy chyba na ten moment. Myślę, że i tak już będzie z nami gadał, mam nadzieję. Och, a ty już wróciłaś, kochanie. Jak ty się czujesz, moja droga? Jesteś trochę głodna i brakuje ci zabawy. Ale roślinki widzę, że zostały ogarnięte. Przyjdź tu, moja kochana, chodź tu, przywitaj się z naszymi sąsiadami. Więcej opcji, przyjazne, przyjazne powitanie i w ogóle, mm, nie wiem, Erkis, chick, co tobie w ogóle? Czemu jesteś zażenowana? Ktoś ci pewnie wlazł. Co ty robisz, mój drogi? Grasz w grę. Nie chcę, żebyś grał w grę, tylko chcę, żebyś tutaj dokończył swoją pracę. Stety, niestety. Proszę cię bardzo. Oczyść artefakt. Kontynuuj to, co zacząłeś. A twoja dziewczyna zajmie się tutaj naszymi gośćmi i również chyba im pogratuluje. Nie wiem, czy im pogratuluję, ale zaraz zobaczymy. A poza tym to się poczęstuje. O, weźmie sobie tutaj kawałek ciasta, bo ja jestem bardzo ciekawa, czy może ona je lubi, bo oni w sumie mają troszeczkę inne yy, gusta. Nie, no nie żartuj chyba z małżeństwa. Entuzjazmuj się nadchodzącym ślubem. Gratuluj zaręczyn. Może was zaproszą, to by było bardzo miłe. No, tak, bądź miła, bądź miła tutaj dla tych swoich y, sąsiadów. Ym, poznaj ją, może powinnaś się z nią zaprzyjaźnić.
Poproś o zostanie simką z orszaku ślubnego. O! No jeszcze chyba musimy, jeszcze chyba musimy tutaj troszeczkę się z nimi zaprzyjaźnić, ale ja bym chciała, skoro mogę poprosić o zaproszenie. Ło, to by było wspaniałe. Yy, dziel się genialnymi pomysłami. Oj, co tobie, kochana? Coś ci się tutaj wydarzyło, tak? No bo te zabawy nie masz. Wiesz co? Opowiadaj im może dowcipy. O. Yy, autoironiczny tek może być. Opowiedz śmieszną historię. Yy, a ty tu sobie widzę z tą gwiazdą rozmawiasz. No też fajnie, też fajnie. Tata dzwoni. Hm, albo może nawet przyszedł. No dobra. To ty sobie tutaj rozmawiaj, nie będę ci przeszkadzała. Yy, widzę, że tobie zabawa trochę rośnie, jak sobie tak sobie z nimi gadasz, więc poproszę cię o więcej. <laughs> Yy, poparodiuj sobie tu kogoś. Dowcip po pąklach też jest okej. Ale nie zniechęcaj ich do siebie, no. Chcemy iść na ślub. Zapytaj o ulubiony kolor. A, jesteś miłośniczką muzyki, no dobrze. Co, ty też nie lubisz ciasta owocowego? Przykro mi, naprawdę. E, muszę wam tutaj coś dla rozrywki jeszcze zorganizować, bo niczego tu nie macie. E, chyba przydałby się stół do szachów. Tak sądzę, że to jest dobre rozwiązanie. O, widzę, że oczyszczenie artefaktu idzie ci całkiem ładnie. Nie wiem, może to sprzedamy i kupimy ten stół do szachów. A, co jeszcze? Mog- bo ty chyba nie dasz rady oszlifować klejnotu, a Huckleberry by mógł. Więc może oddasz mu swoje klejnoty, co? <laughs> To zabrzmiało dwuznacznie. No dobra, a co tu mamy? Ptak prehistoryczny, do sprzedania. Mapa skarbu. Nie można jej sprzedać? O, jak mi przykro. No jak tam, lubicie się chociaż trochę już? Jeszcze jej opowiedz jakiś dowcip, autoironiczny, może być, jeśli ci to pomoże i poprawi humor. Zaraz zobaczymy, czy wy się lubicie z nią. Młoda dorosła, w nim miłośniczka muzyki i znajomość. No to chyba jeszcze zaproszenia na ślub raczej nie masz się co spodziewać. Hmm, co ja mogę, co ja mogę zrobić, żebyś tutaj mnie bardziej polubiła? Możesz ją o kolor zapytać, o zawód, o gust muzyczny. Zapytaj, skoro jest miłośniczką muzyki, to może się dowiemy czegoś więcej w temacie.
Chodź tu ty, mój drogi, i weź tutaj też opowiedz jakiś dowcip. Śmieszną historię. Mm, no, bo muszę was jakoś rozerwać, ale tak, zaraz zobaczymy. Cóż tutaj jest? To jest jakiś omisjański nóż z brązu i ja go sprzedam. I zaraz zobaczę, czy uda mi się kupić ten stół do szachów. To by nam rozwiązało problem. No właściwie dwa problemy. Mm, ten antyczny stolik do szachów mi się podoba i on nam tu chyba pasuje. Znaczy może nie do wystroju, ale do tematu rozgrywki on mi pasuje, więc ja chyba sobie tu przy nim zostanę. Tak, myślę, że to jest dobry wybór. No i jeszcze jakieś tutaj wygodne krzesełka. Myślicie, że pasują? Wydaje mi się, że chyba tak. Chyba są całkiem spoko. Yy, tak sądzę. Więc, o, co ty robisz, kochana? O, przemowę wy sobie wygłaszasz, jak miło. Yy, chciałabym, kochana, żebyś zagrała sobie tutaj z tą Lu- Lucią, yy, bo chcemy się z nią zaprzyjaźnić i wydębić to zaproszenie na ślub, albo nawet być w orszaku, gdyby nam się to udało. Yy, a ty, mój drogi, co robisz? Idziesz się wyspać, ale to jeszcze nie jest czas. Chociaż w sumie... No dobra, no jak jesteś śpiący, to idź spać. No dobra. Okej, pośpij sobie. A my tutaj pracujemy, pracujemy nad tą naszą sąsiadką. O, i chyba udało nam się zyskać jej przyjaźń, więc słuchajcie, spytamy ją. Przyjazne. E, poproś o zaproszenie na ślub. No może w orszaku to może niekoniecznie, ale wiecie, no zaproszenie na ślub to mogłaby nam dać. A potem sobie skorzystaj, kochana. No i też chyba będziesz szła spać, tak sobie myślę. No i co nam odpowie? Zgodzi się, czy się nie zgodzi? Chyba się zgodziła. Och, jak miło z twojej strony. Wspaniale. Cudownie. A może pozwolisz mi być w orszaku? Zaraz ją jeszcze o to zapytamy. No bo w sumie czemu nie? Chociaż chyba nam teraz odmawia. Nie? No trudno. <laughs> No trudno, nie to nie. To w takim razie, wiesz co, możesz już iść. Na razie, papa. Bo już jest późno bardzo, długo zabawiłaś. E, a ja bym tu w ogóle, kochana, chodź tu podejdź i obudź naszego Hucka. Hej, śpiochu, wcześniej się położyłeś. Bo ja bym chciała, żebyście sobie pofiglowali. Bo oboje potrzebujecie trochę rozrywki, więc sobie pofiglujcie, moi drodzy, moi kochani.
Uuu, Emma dowiedziała się, jakie zainteresowanie w zakresie figlowania ma Huckleberry. No, ciekawe, jakie ma, bo ja tego nie wiem. <laughs> Mm, tu się czegoś dowiedzieliśmy. Otwórz profil. Jest muzykiem w samym, w samym blasku. Okej, pozwoliła nam być na weselu. A, i zostałam sim, jednak się zgodziła. No wspaniale, cudownie. A co my tu wiemy o tym naszym figlowaniu? Aha, lubisz jednych i drugich. No dobrze, dobrze. Okej, w porządku. Głęboka więź i w ogóle cudownie. A ty? Tak swoją drogą? Bo ja nawet tego nie wiem. Okej. Super. Moje wy słodkie, podróżnicze dziubaski. Ui. No słodziaki z was straszliwe. Mój drogi, wracaj sobie do spania. Dokładnie, wracaj sobie do spania. Eee, kochany, śpij. Śpij, śpij. Jeszcze jest noc, jeszcze jest czas, żeby tutaj sobie e, spać. Nie leż, tylko śpij. E, a ja się, moi kochani, z wami będę żegnać, e, no bo wydaje mi się, że przegraliśmy cały dzień i chyba już nagrywam wystarczająco długo. E, na razie jeszcze nie pojedziemy do Salwadorady. E, no słuchajcie, musimy, muszę dokończyć tutaj ogarnianie, wiecie, tych wszystkich rzeczy. Więc ja sobie pogram chwilę z nimi sama, a w następnym odcinku, no sądzę, że znowu się wybierzemy na wyprawę. Nie wiem jeszcze, czy sama z nim pojadę, czy pojedzie z nim Emma. Zastanowię się nad tym, ale myślę, że Emma chciałaby jednak tutaj dokończyć swoją szkołę, bo ona jest taką pilną uczennicą, więc wydaje mi się, że on chyba pojedzie jednak sam. No a tymczasem tym uroczym naprawdę obrazkiem się z wami żegnam. Życzę wam miłego simowania, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!